Atmosfera wokół Stali Gorzów znów jest fatalna i nie chodzi tu o sportowy wymiar, ale o funkcjonowanie klubu w ogóle. Pojawiły się informacje o blisko 9-milionowym długu i zaległościach wobec zawodników. Mówi się o staraniach klubu o kilkumilionowy kredyt. Tu jednak po raz kolejny potrzebna byłaby pomoc miasta. W obecnej sytuacji wątpliwe jest, by radni zgodzili się, by miasto było gwarantem przy kredycie. Prezydent Gorzowa sugeruje klubowi złożenie do sądu wniosku o restrukturyzację.
Uważam, że taki proces restrukturyzacji jest po prostu potrzebny. On pozwoli na to, żeby z niektórych zobowiązań zejść, żeby je... No bo jeżeli roztaczalibyśmy taką apokaliptyczną wizję, że klub miałby upaść, no to ci, którzy mają zobowiązania, nie dostaną nic. Jeżeli zrestrukturyzujemy, jeżeli porozumiemy się, że okej, można pewne zaległości prolongować, można je część umorzyć, to sytuacja staje się stabilna.
Położenie Stali jest bardzo trudne. Coraz więcej mówi się o sporych zaległościach wobec zawodników. Na ostatnim posiedzeniu akcjonariuszy klubu jednym z tematów miało być postawienie spółki w stan upadłości. Głos w sprawie Stali zabrał też prezes Pge Ekstraligi Wojciech Stępniewski, który powiedział Sportowym Faktom, że gorzowskie środowisko musi się zastanowić, czy stać je na jazdę w PGE Ekstralidze. Jeśli nie, to druga Ekstraliga czeka.
Przede wszystkim to chciałbym zauważyć, że jesteśmy w stałym kontakcie z prezesem Stępniewskim. Mamy zaplanowane spotkanie w przyszłym tygodniu, szerokie spotkanie, jeżeli chodzi tutaj o władze miasta, o właścicieli spółki, jak również zarząd, więc będziemy szukali wyjścia z tej niełatwej sytuacji. Natomiast i tak kluczem w tym wszystkim jest to, żebyśmy pozyskali finansowanie na uzupełnienie tej dziury, która jest, przypomnę, bo też nie chciałbym, żebyście Państwo o tym zapomnieli, jest wynikiem tego, że tegoroczny budżet został w dużej części skonsumowany na spłatę zobowiązań po naszych poprzednikach.
Sami kibice żużlowej drużyny nie kryją swojego rozgoryczenia. Rok temu miasto wyłożyło na pomoc Stali pieniądze podatników, a efektów nie ma. Podobnie jak nie ma rozliczenia działaczy, którzy doprowadzili Stal do kilkunastomilionowego zadłużenia.
Ale dlaczego nie rozliczyli poprzedniej władzy? Poprzedniej władzy i tak będzie cały czas.
Nie wiem, czy brak pieniędzy dla zawodników, że tak jadą. Nie wiem.
Tymczasem forma żużlowców Stali wydaje się proporcjonalna do złej sytuacji finansowej. Przed nimi dwumecz z Rybnikiem, a w razie zwycięstwa dodatkowy baraż z drugą drużyną Metal K z drugiej Ekstraligi, czyli przegranym pojedynku Unii Leszno z Polonią Bydgoszcz. Pierwszy pojedynek i sprawdzian ich determinacji już w najbliższy piątek.